Ok, mamy nowy Community Goal, który dopiero co rusza. Jest to Community Goal polegający na bounty huntingu, czyli chyba podchodzący w większości graczy, tak jak mi się wydaje. Sporo osób, szczególnie na początku drogi, które mają słabsze statki, zapewne chętniej
Docking request granted.
podejdą do bounty huntingu niż innych rzeczy, bo pewnie mają statek na wyposażeniu, z którego można chociaż trochę postrzelać. Najlepiej byłoby strzelać. Ostatnio zachęcam do sprawdzenia poradnika na forum Elite Dangerous. Pojawił się poradnik, nie mojego autorstwa, ale jest tam poradnik o polowaniu w Resource Extraction Site'ach. Jest to poradnik, który wyjaśnia, jak nabić grubą, grubą kasę. Warto tam zajrzeć, warto to sprawdzić, jeśli macie ochotę polować. Jeśli nie, to wystarczy dowolny Nav Beacon. Oczywiście Nav Beacon będzie musiał być w Imperium, dlatego że jest to Community Goal, który dotyczy oddawania voucherów na bounty w Imperium, tak?
Warning, landing gear not deployed.
Przestrzeliłem. Czyli w efekcie musicie być
Landing gear deployed. Docking successful.
polować na statki, które mają bounty w Imperium, no to będzie najłatwiej zrobić po prostu w Nav Beaconie, w systemie, który jest należącym pod kontrolą do Imperium, bo wtedy każdy statek Wanted w pierwszej kolejności będzie miał bounty na Imperium, a jeśli go przeskanujecie dodatkowo Warrant Scannerem, to być może jeszcze jakieś dodatkowe bounty, ale w pierwszej kolejności będzie miał na Imperialne.
Engines disengaged.
I to jest to Imperial Investigation. To raz wyjaśnimy, gdzie to jest. LTT 9810, LTT 9810. Przepraszam, że tak chaotycznie, ale spieszę się z tym. To jest tutaj, LTT 9810, tutaj jest ten system, w którym mamy robione bounty niedaleko stolicy Imperium i w tym systemie stacja to stacja o nazwie tutaj. Gatires. Gatires Terminal to jest, czy jakkolwiek to się czyta, Gatires Terminal. Stacja przy planecie A6A. Gatires Terminal, 470 lat świetlnych od gwiazdy, niezbyt daleko. Stąd oczywiście albo Nav Beacon, który się znajduje też w tym systemie, a jeśli nie, to gdziekolwiek indziej. Zalecam takie rzeczy, robienie takich rzeczy jednak na trybie solo, nie online, bo jeśli chcecie zrobić online, to polećcie stąd, bo no to będzie problem zrobienie tego online w Nav Beaconie, w tym systemie, bo to wiadomo, że będzie kocioł niesamowity, więc albo inny system online, albo solo tutaj.
I co? Akceptujemy Community Goal, który polega na dostarczaniu właśnie Imperial Bounty i Vouchers, czyli tego tutaj. Kontakty, Local Security i oddaj vouchery. I to są moje Empire, czyli to są dokładnie te 132 tysiące, tam kilka nabiłem, po prostu tam parę statków, które się nawinęły. I oddajemy to w tym miejscu i to nam się nabija w kierunku naszego tutaj, naszego Community Goal. Ile oddacie, tyle oddacie. Na razie 111 osób bierze w tym udział, ale na pewno będzie dużo, dużo więcej. Trudno jeszcze powiedzieć, jakie tutaj będą dokładnie te wszystkie nagrody, bo to jeszcze jest nie, jak widzę, nieujawnione. 190 tysięcy dopiero oddałem, czyli niewiele tak naprawdę, bo tu pewnie w milionach będzie pooddawane, żeby się dobić na jakiś wyższy tier, jeśli ktoś chce jakieś lepsze nagrody. Mi wystarczy tylko po prostu, żeby wziąć w tym udział. W pozostałym, od razu pokażę, że w poprzednim jeszcze, który robiłem, gdzie trzeba było oddać dane z eksploracji, na 40% dostałem 2,5 miliona, czyli najgorzej. Myślałem, że tam będzie 250 tysięcy, a tam się okazało, że było 2,5 miliona, także tutaj też się można spodziewać jeszcze paru baniek. Tam jest jeszcze dodatkowo discount na ASPA 20%, który potrwa 2 tygodnie. Także jest, jak widzicie, co robić i po co. Czyli bounty hunting w systemach Imperium oddajemy vouchery Empire. Nie trzeba polować w Imperium, ale to będzie najbardziej wydajne i przy okazji radzę sprawdzić właśnie forum i tam przeczytać sobie poradnik odnośnie polowania w Resource Extraction site'ach, chyba że ktoś woli w Navbeaconie, no to wtedy wystarczy Navbeacon. No to by było na tyle, dziękuję i zapraszam ponownie.